Cześć, witam Was serdecznie na kanale Gram Tadam, z tej strony Paweł. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję gry Dobry Rok od wydawnictwa Lucrum Games, któremu serdecznie dziękuję za przesłanie gry do recenzji. W grze Dobry Rok wcielimy się w jedną z leśnych rodzin. No i naszym zadaniem będzie jak najlepiej przygotować się do nadchodzącej zimy. W tej chwili mamy wiosnę, a więc jest to wzmożony czas naszej rodziny, bo musimy zebrać wszystkie surowce, które będą potrzebne nam, aby przetrwać ten zimowy, zimny czas. Gra Dobry Rok jest to gra euro o mechanice worker placement i push your luck, ale jak to wygląda, to za chwilę zobaczycie sami. Jak już wspominałem, w grze Dobry Rok mamy 4 pory roku. Zaczynamy od wiosny, poprzez lato, jesień, aż do zimy, gdzie nastąpi punktowanie końcowe. Każda z tych pór roku przynosi nam nowe możliwości akcji dla naszych podopiecznych. Musimy wiedzieć, że podczas każdej pory roku będą zmieniały nam się możliwości zdobywania surowców. A więc podczas każdej pory roku jeden z surowców będzie niedostępny, tak więc musimy dobrze zaplanować, jak te surowce będziemy zdobywali. Każdej pory roku będziemy odkrywali nową kartę lasu i kartę łąki, co daje nam różne pola akcji do wyboru podczas naszej tury. Tutaj przychodzi właśnie mechanika worker placement i push your luck, dlatego że jeżeli wybierzemy któreś z tych pól akcji dostępne podczas danej pory roku, to zajmujemy je niejako w ciemno, bo nie wiemy, jakie wyniki na kościach otrzymamy podczas rzutu. Tak więc musimy zdecydować, czy chcemy zaryzykować i spróbować zdobyć te akcje, które wymagają wysokich ilości oczek na kościach, czy jednak pójdziemy troszkę łatwiejszą drogą i zdobędziemy mniej surowców, ale w łatwiejszy sposób i w troszkę pewniejszy. To zależy od nas. No i tutaj właśnie wychodzi ten element losowości, bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jakie wyniki otrzymamy. No i w ciemno musimy zdecydować, czy ryzykujemy, czy może jednak. Oprócz pól akcji, które są dostępne na kartach łąki i kartach lasu, mamy także pola akcji na całej planszy głównej. Każdy z tych pól akcji daje nam różnego rodzaju możliwości. Nad rzeką na przykład będziemy mogli zdobyć kamienie, które są niezbędne, aby montować nasze usprawnienia i zbierać przyjemnostki do naszej chatki. Mamy także gospodę, w której będziemy mogli odwiedzić różnych przybyszów, którzy pozwolą nam wymieniać surowce na inne, czyli będziemy mogli zdobyć coś, co na przykład jest niedostępne podczas danej pory roku, lub surowce, które są dostępne tylko jeżeli zajmiemy jedną konkretną akcję, a nie zawsze ta akcja jest łatwa do wykonania. Tak więc ci goście w gospodzie często mogą uratować nam skórę, jeżeli brakuje nam surowców, aby sklecić jakąś przyjemnostkę lub zdobyć jakieś usprawnienie. Mamy także bazar, na którym możemy wymieniać surowce na monety lub monety na surowce, w zależności od tego, co w danej chwili potrzebujemy. Mamy także sowią dziuplę, gdzie będziemy mogli kupować przyjemnostki do naszego domu. Z tych przyjemnostek będziemy oczywiście zdobywali punkty na koniec rozgrywki. Mamy także warsztat, w którym będziemy mogli zbudować usprawnienia. No i tutaj usprawnienia mają dwie różne formy. Mogą to być posiadłości, które dają nam dodatkowe pole akcji, które możemy wykorzystać podczas naszej tury, lub zwykłe usprawnienia, które pomagają nam na przykład zdobyć więcej surowców, wykonując konkretną akcję z danego pola. Pomogą nam modyfikować wyniki rzutu kością lub pozwolą nam na przykład poprzestawiać naszych robotników na inne pola akcji. Tak więc te usprawnienia warto w nie inwestować, warto z nich korzystać, dlatego że pomogą nam w rozgrywce, no bo niwelują tą losowość, która w grze się pojawia. Jak wspomniałem, karty usprawnień mamy dwa rodzaje. Pierwszy rodzaj to są karty, które pomagają nam podczas naszej tury, czyli na przykład mogą modyfikować właśnie rzuty kością, mogą sprawiać, że będziemy mogli przenosić naszych robotników na inne pole akcji, pozwolą nam zdobyć dodatkowe punkty lub sprawią, że będziemy mogli jakiejś kości użyć tak, jakby miała zupełnie inny wynik podczas używania konkretnej akcji na naszej planszy głównej. A więc te usprawnienia pierwszego rodzaju pomagają nam podczas naszej tury i sprawiają, że ta losowość jest troszkę niwelowana. Natomiast drugiego rodzaju usprawnienia są to posiadłości, które jak kupimy, to zdejmujemy domek z naszej planszy domostwa i stawiamy na tym usprawnieniu, aby zaznaczyć, że zostało ona przez nas kupiona. I w tym momencie mamy dostępne nowe pole akcji, z którego możemy skorzystać. I jeżeli na przykład nie wykorzystamy podczas naszej tury kości domostwa, to możemy przenieść ją właśnie na to pole akcji. Nie możemy tam wysłać robotników, możemy tam wysłać jedynie kości domostwa, których nie użyliśmy, no i dostaniemy dodatkowe bonusy w postaci na przykład jakichś surowców, które może uznamy, że w tej chwili są nam niezbędne. Musimy jednak pamiętać, że jeżeli wykorzystamy takie pole akcji, to właściciel, który zajmuje tą posiadłość, dostanie też jakiś bonus z tego tytułu, że użyliśmy jego posiadłości, aby wykonać konkretną akcję. W grze Dobry Rok mamy kilka rodzajów surowców. Jest to pszenica, książki, przędza, grzyby, jabłka, kamienie oraz drewno. Tych surowców będziemy używali, aby tworzyć przyjemnostki, czyli sprawiać, że nasz dom będzie bardziej przytulny, no bo mamy do spędzenia w nim całą zimę, a więc musimy zadbać o to, abyśmy mieli co w tym domu robić, no i żebyśmy mieli wygodne miejsce do odpoczynku. Oprócz tego możemy także montować w warsztacie usprawnienia. To jak już wspominałem wcześniej, pomogą one nam podczas naszej tury lub sprawią, że będziemy mieli dodatkowe pole akcji do wyboru. Ale oprócz tego mamy także takie przyjemnostki, które pozwolą nam na odkładanie na nie surowców. No i za te surowce na koniec gry dostaniemy określoną ilość punktów, tak więc warto łączyć te przyjemnostki z surowcami, dlatego że może okazać się, że właśnie za te surowce zdobędziemy zdecydowanie więcej punktów niż z całej reszty rzeczy, które punktują na koniec rozgrywki. Więc tutaj jest dużo rzeczy, które trzeba połączyć w jedną całość, aby jak najbardziej efektywnie wykorzystać możliwości punktowe, które daje nam ta gra. Karty przyjemnostek są najbardziej losowym elementem w grze, no bo tutaj na początku rundy jak losujemy karty, no to nie wiemy, co przypadnie jakiemu graczowi. A więc jeżeli jakiś z graczy dobierze kartę, na którą mu najbardziej zależało, bo dzięki niej może zdobyć bardzo dużo punktów, to może okazać się, że drugi gracz jej nie będzie miał, no i już tutaj jeden z nich zdobędzie przewagę na samym początku rozgrywki lub w trakcie jej trwania. A więc tu musimy skupić się na tym, aby jak najczęściej tam zaglądać, no i tak szybko jak to możliwe zgarniać te karty, które dają nam najwięcej punktów. Dlatego, że oprócz tego, że dostaniemy na przykład 3 punkty, jeżeli wykupimy tą kartę, to niektóre karty są ze sobą połączone. Czyli jeżeli na przykład zdobyliśmy fotel bujany i do tego zdobędziemy kocyk, to dostaniemy dodatkowe punkty. Tak samo jeżeli mamy flet i do kompletu później dołożymy mandolinę, to kolejne ekstra punkty zdobywamy na koniec rozgrywki. Ale są też takie przyjemnostki, które pozwolą nam na gromadzenie surowców na ich kartach. No i takie przyjemnostki są najbardziej pożądane, bo za nie możemy zdobyć naprawdę dużo punktów. Niektóre z nich pozwolą nam na magazynowanie różnego rodzaju surowców, takich jak grzyby, przędza, jabłka, drewno czy kamień, a inne na przykład pozwolą nam na odkładanie tam książek i za te książki zdobędziemy określoną ilość punktów na koniec rozgrywki. No więc z tych przyjemnostek tak naprawdę możemy zdobyć bardzo dużo punktów na koniec gry, więc to jest element, na którym najbardziej skupiają się wszyscy podczas rozgrywki, żeby jak najszybciej zgarniać te przyjemnostki, na których najbardziej nam zależy. Odwiedzając gospodę możemy napotkać tam wędrowców. Z każdą rundą ci wędrowcy będą się zmieniali, no i oni wprowadzają nam dwie rzeczy podczas rozgrywki. Po pierwsze, odwiedzając ich, wybierając pola akcji gospody, możemy wymieniać surowce z jednych na inne, które na przykład są niedostępne podczas danej tury lub są trudne do zdobycia. Więc tutaj możemy uzbierać to, na czym najbardziej nam zależy, bo akurat na przykład brakuje nam, żeby stworzyć jakąś przyjemnostkę lub jakieś usprawnienie. Ale oprócz tego, jeżeli odkrywamy kartę wędrowca na początku rundy, to ma ono wpływ na daną rundę. Na przykład sprawią, że przyjemnostki i usprawnienia będą kosztowały jedno drewno mniej, akcje lasu będą niedostępne lub będziemy mogli wykorzystać akcje lasu lub łąki, nie wysyłając tam robotników, tylko kości, które nie wykorzystamy podczas tury. A więc w różny sposób na tą rozgrywkę ci wędrowcy będą wpływali. No i czasami są to pozytywne, czasami negatywne efekty. Mamy także planszę domostw, czyli tam, gdzie nasze nasi leśni robotnicy mieszkają. Na planszy domostwa mamy kości domostwa, których używamy podczas rozgrywki i także domki, które będziemy zdejmowali, jeżeli dane usprawnienie będzie posiadłością, którą będziemy mogli wykorzystać podczas gry. Zdejmując te domki z planszy gracza, będziemy zdobywali punkty na koniec rozgrywki. Tak więc im więcej tych domków zużyjemy, tym więcej punktów dostaniemy na koniec gry. Bardzo ciekawą rzeczą w grze Dobry Rok jest fakt, że mamy tak zwane żetony nauczki. Jeżeli zdarzy się taka sytuacja, że wysłaliśmy naszych robotników i zaryzykowaliśmy i wysłaliśmy je na trudne pole akcji, które było mało prawdopodobne, że uda nam się wykorzystać, no i nie udało się i niestety wraca on z pustymi rękoma, no to tak nie do końca, bo wraca z żetonem nauczki. Ten żeton możemy wykorzystać w późniejszej rundzie, aby modyfikować wartości na kościach. Za każdy jeden żeton nauczki możemy zwiększyć lub zmniejszyć wartość na kościach o 1. Tak więc im więcej takich żetonów nauczki mamy, tym bardziej możemy modyfikować te wyniki na kościach, dzięki czemu w następnych rundach jest większe prawdopodobieństwo, że jakąś trudniejszą akcję uda nam się wykonać, no i wrócimy z większą ilością surowców dzięki temu. Jeżeli chodzi o plusy gry Dobry Rok, no to z pewnością jest to duża ilość kombinowania, bo możemy w różny sposób łączyć ze sobą te przyjemnostki, które zdobywamy podczas rozgrywki. Możemy magazynować na nich surowce, więc musimy tak starać się wykorzystywać pola akcji na planszy głównej, aby jak najwięcej tych surowców przynosić do siebie, do domu, no i kłaść się na tych przyjemnostkach, żebyśmy mogli zapunktować na koniec rozgrywki. No bo właśnie z tych surowców możemy wykręcić największą ilość punktów, no i zaskoczyć naszych przeciwników. Oprócz tego mamy także usprawnienia, które nie dość, że dadzą nam dodatkowe akcje, czyli pozwolą na werbowanie, na zbieranie większej ilości surowców, no to też dadzą nam sporą ilość punktów. A jeżeli dzięki tym usprawnieniom zdobędziemy posiadłości, no to zużywając domki na naszej planszy gracza będziemy dostawali dodatkowe punkty na koniec rozgrywki. Tak więc dużo jest tutaj kombinowania, musimy ryzykować, wysyłając naszych robotników czasami na trudniejsze pola akcji, ale dzięki temu może nam się to opłacić i wrócimy z większą ilością surowców, dzięki czemu stać nas będzie na większą ilość usprawnień lub lepsze usprawnienia, które będziemy mogli wykorzystać podczas rozgrywki. Kolejnym plusem jest fakt, że gra Dobry Rok jest naprawdę bardzo dobrze jakościowo wykonana. Oprócz tego, że jest piękna i kolorowa, no to nasze meple są nadrukowane, czyli fajnie widzimy zwierzęta, którymi rozgrywamy grę. Nasze plansze domostw są z grubej tektury, czyli nie ma szans, żeby coś się tutaj z nimi stało. Tak samo nasze surowce też są z grubej tektury zrobione, są ładne, kolorowe, no i wytrzymałe.
Można oczywiście też zakupić wersję Deluxe, dzięki czemu te komponenty będą lepsze jakościowo, no i jeszcze większy efekt wow będą robiły, jeżeli będziemy używali tych komponentów. Kolejnym plusem jest fakt, że gra ma bardzo łatwe zasady. Łatwo możemy wytłumaczyć je innym graczom i wprowadzić nowych graczy do rozgrywki. No i mimo, że jest tutaj dużo kombinowania, to łatwo możemy to wytłumaczyć innym graczom tak, żeby w miarę optymalnie mogli korzystać z możliwości, które daje nam ta gra. Dodatkowo instrukcja jest tak dobrze napisana, że po przeczytaniu jeden raz instrukcji wiemy wszystko na temat gry i nie musimy do niej drugi raz zerkać. A nawet jeśli będziemy czegoś nie wiedzieć, będziemy chcieli coś sprawdzić, to mamy tutaj taki dobry rok na szybko na końcu instrukcji, streszczone wszystkie najważniejsze punkty, dzięki czemu możemy łatwo sobie przypomnieć, co mamy w danej sytuacji zrobić bez zaglądania i wertowania całej instrukcji. Jeżeli chodzi o minusy gry Dobry Rok, no to jest to losowość. Mamy rzuty kością, przez co nie wiadomo jakie akcje uda nam się wykonać, a których nie. Czasami możemy zaryzykować, spróbować wykonać trudniejszą akcję, no ale niestety nam się nie uda, bo rzut kością był dla nas nieprzychylny. Dodatkowo losowo wyciągamy przyjemnostki z talii, tak samo usprawnienia, czyli czasami może być tak, że ktoś będzie miał więcej szczęścia, trafi na tą przyjemnostkę, która sprawi, że zdobędzie więcej punktów na koniec rozgrywki, no i już zdobędzie przewagę nad nami, a my będziemy musieli liczyć na szczęście, że jeszcze jakaś inna dobra przyjemnostka z tej talii nam wpadnie. No ale tą losowość jesteśmy w jakiś sposób w stanie niwelować, na przykład wyniki rzutu kością możemy niwelować poprzez usprawnienia lub poprzez właśnie żetony nauczki. A więc w jakiś sposób ta losowość może być przez nas niwelowana. Kolejnym minusem jest fakt, że mamy długi czas oczekiwania na naszą turę. No niestety, podczas naszej tury wykonujemy akcje wszystkich naszych robotników, więc chwilę to trwa, zanim zdobędziemy wszystkie, zanim zbierzemy wszystkie surowce, weźmiemy usprawnienia, przygotujemy sobie wszystko na naszej planszy gracza, zdecydujemy, na co chcemy te surowce wydać, jak je przydzielić, tak samo jak przydzielić te kości, bo chwilę to trwa, zanim sprawdzimy, jakie akcje możemy wykonać. No więc to zajmuje trochę czasu, jeżeli gramy w pięcioosobowym składzie, no to niestety ta ostatnia osoba może się sporo naczekać, aż przyjdzie jej kolej. Dobry Rok jest to z pewnością gra, która zyskuje dużo w mniejszej ilości graczy. 2-3 osoby przy grze Dobry Rok to jest optymalny skład i wtedy ta gra chodzi płynnie i nie ma długiego oczekiwania na swoją kolej. Natomiast w pięcioosobowym składzie czy czteroosobowym, no to niestety ten downtime będzie się pojawiał. Jeżeli chodzi o moją ocenę gry Dobry Rok, no to jest to 5 punktów na 6. Gra jest naprawdę bardzo fajna, bardzo łatwa, ma świetnie napisaną instrukcję, dzięki czemu szybko możemy zasiąść do gry bez konieczności wertowania co chwilę instrukcji, bo jest wszystko przystępnie napisane, a jak już wspominałem wcześniej, nawet jeżeli czegoś nie pamiętamy, to z tyłu instrukcji wszystko jest opisane i łatwo możemy do tego zaglądnąć i wyjaśnić rzeczy, które są sporne po prostu podczas rozgrywki. Gra Dobry Rok jest to gra familijna, dzięki czemu możemy zagrać z naszymi dziećmi, bo jak już wspominałem, ma łatwe zasady, szybko możemy je wytłumaczyć, no i jest przepiękna, dzięki czemu łatwo możemy zachęcić graczy do grania w tą grę, po prostu pięknie wygląda, no i chce się sprawdzić, jakie daje możliwości. Jak już wspominałem, mamy też dużo kombinowania, bo musimy ze sobą dobrze zestawić te przyjemnostki, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Musimy dobre akcje wybierać, aby gromadzić te surowce na kartach przyjemnostek, żeby właśnie na koniec rozgrywki wykorzystać jak najbardziej optymalnie to, co mamy rozłożone u siebie koło planszy gracza. Dodatkowo możemy korzystać z tych usprawnień, dzięki czemu posiadłości, które zdobędziemy, sprawią, że zdobędziemy jeszcze więcej dodatkowych punktów i dodatkowych surowców, jeżeli gracze właśnie tą naszą akcję będą wykorzystywali podczas rozgrywki. A trzeba tu powiedzieć, że często zdarza się tak, że właśnie mamy dodatkowe kości, których nie mamy gdzie wykorzystać i wtedy takie akcje mogą nam się naprawdę bardzo przydać. Jeżeli lubicie gry euro, to w opisie tego filmu znajdziecie linki do innych moich recenzji, no więc śmiało możecie zaglądnąć i zobaczyć, jakie gry euro jeszcze mamy tutaj do pokazania. No i mam nadzieję, że Wam się spodobają i zachęcę Was do rozgrywania partii właśnie w takie gry, które pozwalają nam na dużą możliwość kombinowania i na sporą dawkę myślenia i zastanawiania się, co możemy podczas naszej tury zrobić, no i jak najbardziej wykorzystać te wszystkie możliwości, które takie gry nam dają. A więc jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi recenzjami, gameplayami oraz konkursami, które na moim kanale z pewnością będą się pojawiały. Na dzisiaj to już wszystko, dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.